Zapój to kilkudniowe, nieprzerwane picie, w którym ciało i umysł całkowicie podporządkowane są alkoholu, nazywany po rosyjsku poj lub zapoj. W Moskwie zapój dotyka tysiące osób, szczególnie w dzielnicach biedy, wśród bezrobotnych oraz tych żyjących w izolacji społecznej. Ciąg pijacki zaczyna się często rano, od pierwszego kieliszka wódki lub taniego piwa, które ma funkcję rozgrzewki i otumanienia bolesnych myśli. Pasażerowie metra i marszrutek widują pijanych z butelką już o godzinie siedem do ośmiu rano, co wpisuje się w codzienny krajobraz miasta. Pierwsze dwie do trzech godzin zapoju przynoszą euforię i poczucie odwagi, ale także wzrost agresji i szybko narastające rozdrażnienie umysłu. Wybór taniego alkoholu przemysłowego czy samogonu jest podyktowany ceną i szybkim efektem, choć grozi to zatruciami i ciężkimi komplikacjami. Brak snu, ciągłe picie i zwykle brak pożywienia prowadzą drugiego dnia do wymiotów, drżenia rąk i bólów głowy, które nasilają się w miarę trwania zapoju. Wyszukiwanie alkoholu na ulicy obejmuje przeszukiwanie śmietników, odwiedzanie kiosków oraz błagalne prośby do przypadkowych przechodniów o drobne sumy. Konfrontacje z policją i ochroną pojawiają się wcześnie, gdy pijany wchodzi w konflikty, co kończy się zatrzymaniami, grzywnami lub agresją służb porządkowych. Wielu uzależnionych wybiera samotne picie w mieszkaniach lub opuszczonych budynkach, które stają się chwilowym schronieniem od zimna i wstydu. Trzeci dzień zapoju to stan ciężkiego odwodnienia i toksycznego obciążenia organizmu, manifestujący się dezorientacją i spadkiem funkcji życiowych. Majaczenia i halucynacje pojawiają się w tym stadium, zaburzając poczucie rzeczywistości i stwarzając ryzyko samounicestwienia pod wpływem urojeń. Na ulicach Moskwy widać wówczas zasypiających na ławkach lub przy wejściach do metra ludzi skulonych nad butelkami i termosem z herbatą. Niebezpieczeństwo bójek, kradzieży i agresji rośnie wraz z utratą kontroli, a pijani często stają się sprawcami lub ofiarami przemocy w przestrzeni publicznej. Alkohol w takiej sytuacji jest postrzegany jako jedyne lekarstwo na ból ciała i duszy, mimo iż pogłębia stan chorobowy i zaburzenia psychiczne. W czwartym dniu wielu nie dociera dalej z powodu zatrucia, hipotermii lub wypadków, które kończą się hospitalizacją bądź zgonem na ulicy. Ci, którzy przetrwają, cierpią na drgawki, wymioty krwią i nasilone halucynacje, a ich stan wymaga natychmiastowej interwencji medycznej. Wnętrza noclegowni i mieszkań osób w zapoju wypełnione są specyficznym odorem wymiocin, moczu i stęchlizny, będącym znakiem głębokiej degradacji. Piąty dzień oznacza skrajne wyniszczenie organizmu, brak sił do poruszania się, trudności z artykulacją słów i ogromne osłabienie fizyczne. W półprzytomności wielu nadal sięga po alkohol, bo jego odstawienie wywołuje przerażające drgawki i lęk, który je zmusza do kontynuowania picia.
W efekcie możliwe są trzy scenariusze: śmierć, hospitalizacja albo interwencja rodziny lub policji, gdy ktoś jeszcze interesuje się losem pijącego. Po zakończeniu zapoju część osób próbuje wrócić do normalności, lecz głód, depresja i brak perspektyw prowadzą często do kolejnych epizodów. Cykl zapoju i względnej abstynencji tworzy spiralę, w której powroty do picia następują po dniach lub tygodniach, doprowadzając do chronicznego uzależnienia. Zapój nie jest epizodem jedynie męskim, choć dotyczy głównie mężczyzn między trzydziestym a pięćdziesiątym rokiem życia, coraz częściej dotyka także kobiety. Obrazy zapoju widuje się w parkach, przy stacjach metra, na przystankach, w nocnych dzielnicach handlowych oraz w pustostanach i nieużytkach miejskich. Ten fenomen stanowi część krajobrazu biedy w Moskwie, gdzie alkohol bywa codzienną ucieczką od samotności, braku pracy i beznadziei życiowej. Ludzie piją tani alkohol, który bywa toksyczny, aby przetrwać mróz, uczucie głodu i świadomość braku wsparcia społecznego w najtrudniejszych chwilach. Zapój w metropolii często zaczyna się od gestu prostego i rutynowego, a kończy się jako długotrwały stan degradacji i utraty nadziei na popraw. Próby pomocy zawodzą, gdy otoczenie odwraca wzrok, a brak systemowego wsparcia sprawia, że wiele osób pozostaje bez opieki medycznej i społecznej. Alkoholizm w formie zapoju dotyka przede wszystkim tych, którzy utracili pracę, rodzinę lub poczucie przynależności. Na stacjach metra i w pobliżu kanałów cieplnych ludzie szukają ciepła, a butelka staje się narzędziem chwilowego komfortu w brutalnych warunkach. Publiczne picie w Moskwie jest widoczne, mimo policyjnych patroli, bo zjawisko jest częścią codziennej logistyki miejskiej nędzy i marginalizacji. Trudno oddzielić skutki biologiczne od społecznych, bo zapój narusza zdolność do pracy, relacje z rodziną i szanse na powrót do normalności. Bieda i brak dostępu do opieki psychologicznej tworzą warunki, w których zapój jest powtarzalnym wyborem przetrwania, a nie epizodem zabawy. Osoby w ciągu pijackim często tracą tożsamość zawodową i społeczną, co utrudnia reintegrację i naprawę życia po okresie abstynencji. Rodziny reagują różnie. Niektórzy próbują interweniować, inni odcinają się, co pogłębia osamotnienie i skłania do dalszego zapoju. Niebezpieczeństwo zakażeń, chorób przewodu pokarmowego i powikłań kardiologicznych rośnie wraz z długością trwania zapoju i wiekiem osoby pijącej.
Pomimo atrakcyjnego obrazu metropolii, Moskwa skrywa dziesiątki miejsc, gdzie zapój jest stałym elementem dnia, a pomoc bywa trudno osiągalna. Codzienne sceny z zapoju uczą obojętności przechodniów, którzy z czasem traktują pijanych jako stały szary element miejskiego tła i historii. Brak stałego adresu i dokumentów utrudnia dostęp do opieki, a bezdomność często współistnieje z zapojem i pogarsza rokowania zdrowotne. Nie ma jednego wyzwalacza zapoju. To splot utraty pracy, traumy, izolacji i łatwej dostępności taniego alkoholu tworzy podatne grono osób. Skutki mentalne obejmują utratę pamięci, spadek umiejętności planowania i pogłębienie istniejących zaburzeń nastroju. Interwencje medyczne bywają nieskuteczne, gdy pijący odrzuca pomoc lub trafia do placówek, które nie są przygotowane do leczenia chronicznego uzależnienia. Subkultura zapoju kształtuje rytuały dnia, sposoby zdobywania trunków i relacje w grupie, które utrzymują ludzi w stanie uzależnienia przez lata. Programy pomocy ograniczone do doraźnych działań rzadko przerywają cykl zapoju. Potrzebne są kompleksowe strategie łączące leczenie i wsparcie socjalne. Perspektywa wyjścia z zapoju jest trudna, lecz możliwa przy jednoczesnym wsparciu rodziny, służb medycznych i dostępności bezpiecznych miejsc schronienia. To, co wygląda jak jednostkowy wybór, jest w rzeczywistości symptomem systemowego problemu społecznego, który wymaga działań interdyscyplinarnych. Proces zapoju rozpoczyna zwykle prosty rytuał. Pierwszy łyk ma funkcję rytualnego otwarcia dnia i usprawiedliwienia kolejnych butelek. Zjawisko zapoju w Moskwie pokazuje też ekonomiczny aspekt. Tani alkohol jest dostępny niemal na każdej ulicy i napędza spiralę uzależnień.